Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Gwiazdy bez maski. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie jestem teraz w studiu, tam gdzie zawsze. Otóż znajduję się w klinice medycyny estetycznej. Przygotowałam dla Was specjalny odcinek z udziałem Ewy Minge. Światowej sławy projektantka, która od lat jest hejtowana za swój wygląd, zgodziła się, byśmy towarzyszyli jej podczas zabiegu w towarzystwie naszych kamer. Ostrzegam, to co zobaczycie nie jest dla ludzi o słabych nerwach. Ewa, znajdujemy się w tym miejscu nieprzypadkowo, ponieważ za chwilę będziesz miała tutaj wykonywany zabieg na twarz, dosyć hardkorowy, ale zanim to nastąpi, powiedz mi, dlaczego ty ostatnio coraz chętniej mówisz o tym, że poddajesz się zabiegom medycyny estetycznej?
Ja myślę, że to nie jest, że ostatni czas coraz chętniej mówię, tylko wtedy, kiedy... Znaczy ja uważam, że są pewne tematy, które należy odczarowywać i tak naprawdę nasz wygląd jest naszą sprawą osobistą i hasła pod tytułem starzejmy się z godnością, no to zależy co, jak to będzie interpretował przez godność. Dla jednego godność to jest, nie wiem, nieingerowanie w czas, a dla drugiego godność to jest dbanie o siebie. Ja zawsze porównuję naszą twarz troszeczkę, znaczy jakby, jakby nasze, nasze ciało, może nie naszą twarz, nasze ciało porównuję do, do takich starych butów. Jakby te buty nosimy, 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 ale cały czas je pastujemy, staramy się, żeby one były w dobrej kondycji, żeby skóra na tych butach była błyszcząca, jak się da napięta i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym o tą naszą twarz też dbamy. Ale mówię mm, dlatego, żeby zwrócić uwagę na to, że rzeczy, które są ogólnie dostępne, nie są rzeczami na pewno tabu. Że gdyby spojrzeć, ilu jest w Polsce lekarzy medycyny estetycznej, no to nie wiem, z czego oni by żyli, gdyby tak nikt nie robił i tylko Minge i kilka innych gwiazd, e, które mówią, że <laughs> mają zmianę rysów twarzy.
Poprzez dietę na przykład.
Poprzez dietę na przykład. Druga historia, dlaczego też mówię? Dlatego, że uważam, że stała się rzecz z mojego punktu widzenia chyba niedobra. Zostały dopuszczone kosmetyczki, gabinety kosmetyczne, dziewczyny po kursach, żeby zajmować się zabiegami estetycznymi na twarzy. Jest to przerażające, jak oglądam siłą rzeczy gdzieś tam i na social mediach czy w internecie przebiegają historie, gdzie dziewczyna po kursie, która nawet nie jest kosmetyczką, ma maturę, ma, nie wiem, akurat ostatnio taką dziewczynę obserwowałam, jest po szkole plastycznej i ona zajmuje się jakimiś nakuwaniami, no, makijaż permanentny, z makijażu permanentnego do jakichś kwestii estetycznych. No, wydaje mi się, że jednak tego typu rzeczy powinniśmy zostawić lekarzom. Kolejna rzecz, z powodu której mówię, to jest też kwestia hejtu w Polsce. Hejtu, który jest głównie, jak popatrzymy, z jakiego powodu e, taką średnią byśmy wzięli, z jakiego powodu e, hejtujemy, to hejtujemy właśnie głównie z powodu wyglądu. Myślę, że ja jestem taką, e, byłam, bo, bo teraz to się radykalnie zmieniło. Myślę, że dwa, trzy lata ostatnie e, rzeczywiście są dla mnie bardzo łaskawe, ale lata temu byłam ofiarą hejtu. Ten hejt dotyczył głównie mojego wyglądu. Te...
No pamiętam, te nagłówki grzmiały dosyć mocno. Co ona sobie zrobiła, wygląda jak U F O.
No, na gó-
To był hardcore.
No nie, to jesteś bardzo delikatna. Były w bardzo poczytnym, prestiżowym portalu, nieplotkarskim. Nagłówek był e, Potwory kontratakują. E, następnie kiedyś mój syn przyniósł ze szkoły informację, żebym zajrzała, bo mu koledzy pokazali. Naśmiewając się, skończyło się to dla kolegów bardzo źle, <laughs> że e, uwaga, e, potwór, monstrum, e, no rzeczy, jakby samo nazewnictwo, bez względu, słuchajcie, na to, co sobie człowiek by zrobił. Ja sobie akurat wtedy niczego specjalnego nie zrobiłam. Były to konsekwencje e, mojej choroby, były to konsekwencje również e, nieumiejętnego, no wielu rzeczy. Myślę, że, że tutaj lepiej, żeby się na ten temat lekarka wypowiedziała, która przywróciła mi życie. Ten hejt zniszczył mi parę lat życia. Ten hejt niezasłużony, ja byłam osobą kompletnie niewinną, spowodował, że z jednej strony byłam obrażana, że moja rodzina musiała się temu przyglądać, siłą rzeczy też była obrażana, że były komentarze anonimowych internautów, zabić ją, żeby się nie rozmnażała więcej, bo będzie rodziła potwory. Były komentarze, a kto stworzył takiego potwora, rodzice powinni ją zabić w zarodku albo zrobić tak zwane późną aborcję. No, rzeczy dla mnie totalnie drastyczne.
Znamy się, nie wiem, osiem lat?
Oj, chyba więcej.
Albo więcej. No jakby nie spotkałam w showbiznesie tak silnej kobiety, jaką jesteś ty, ale no tego chyba nie mógłby wytrzymać nikt. I ty miałaś taki okres w swoim życiu, kiedy powiedziałaś sobie nie, już dalej nie wytrzymam. Opisałaś też to nawet na swoim Instagramie, że nawet przez myśl ci przyszło, To, żeby skończyć z tym, z sobą.
Ja uważałam, że może w pewnym momencie, oczywiście to, było, to była sekunda, żeby zwrócić uwagę na problem hejtu, to może ja powinnam, nie wiem, targnąć się na własne życie, bo już w żaden inny sposób pisałam, rozmawiałam, prosiłam, dzwoniłam po redakcjach, rozmawiałam. Ja sobie pomyślałam, Boże, zostawię list, napiszę z jakiego powodu, wszystko opiszę, pokażę winnych i tak naprawdę to wy mnie zamordowaliście, wy hejterzy mnie zamordowaliście. Zrobię to po to, bo może ktoś się zastanowi przez moment i e, nie, że będzie im głupio, że mnie zamordował, ale może to będzie miało wpływ na przyszłość.
To, że to w końcu się skończy.
Po czym pomyślałam, że jestem idiotką, po pierwsze mam dwoje dzieci, dopiero miałyby traumę do końca życia. Przede wszystkim zabijałabym swoje dzieci, najbliższych i rodzinę. Po drugie, absolutnie to się nie skończy, pochodzi to jako news dnia, pięć dni, e, prawda, i pośmiertnie zostanę uhonorowana jako czołowa e, <laughs> samobiczująca się. E, no, ale to wiesz, różne rzeczy nam przychodzą do głowy, jak już rzeczywiście nie mamy żadnej siły. Kiedy jesteś na przykład w sądzie i walczysz o swoją godność, i wiesz, że masz rację i, i pani sędzina widzi, że masz rację, ale zaczyna się na przykład z ciebie naśmiewać i mówi, no ale jak to pani się nie mogła stawić w sądzie? No przecież pani była w poniedziałek w telewizji, a pani nam wysyła, że od wtorku pani była w szpitalu. No to jak? W poniedziałek w telewizji, a we wtorek w szpitalu. Ja mówię, no droga pani, ale ja byłam w szpitalu, mam, jak pani widzi, skierowanie i pobyt w szpital onkologiczny. Ja nie dostałam zawału serca. Ja otrzymałam w poniedziałek wyniki i natychmiastową potrzebę zgłoszenia się do szpitala onkologicznego. No i wszystkie dokumenty są ze szpitala onkologicznego. W niedzielę, będąc w telewizji, nie wiedziałam, że mam tam takie czy gdzieś zmiany onkologiczne, które w moim przypadku natychmiast trzeba kontrolować. I siedzi taka pani, która mi się wydawałoby, że jest sędzią, że jest od, od prawa, że jest człowiekiem poza historią pod tytułem poplotkujmy sobie teraz. I ona na sali sądowej zaczyna rozpatrywać, czy mój pobyt w szpitalu onkologicznym zamiast na sprawie sądowej to jest jakiś mój wymysł. No bo przecież byłam w poniedziałek w telewizji. Jeżeli mamy do czynienia z takimi ludźmi, z takim społeczeństwem na wysokim poziomie, to nie jest kwestia edukacji, to jest kwestia niestety cech wrodzonych, tak zwanej inteligencji emocjonalnej, która jest bardzo często w młodym wieku wyłączana jeszcze dodatkowo e, przez świat, e, przez tą technologię i technikę, e, w której żyjemy, która bardzo mocno wyprzedza e, rozwój ten emocjonalny, a jeszcze się tego w żaden sposób nie pielęgnuje.
Wspomniałaś, że ten hejt w ostatnich dwóch, trzech latach troszeczkę ucichł. Myślisz, że to jest spowodowane czym? Tym, że jest teraz moda na to, żeby nie hejtować?
Ja myślę, że to jest spowodowane dwoma rzeczami. Pierwsza rzecz to jest taka, że zaczęłam prowadzić swój Instagram osobiście, czyli przykryłam media, ponieważ mój Instagram może nie ma półtora miliona, ale są to osoby, które nie są kupione i, i ma tam niecałe, nie wiem, sto czterdzieści tysięcy obserwujących, ale to są ludzie, którzy mnie obserwują, bo chcą mnie obserwować. Żaden z tych fanów nie został kupiony, nie zostały jakieś tam krzyżówki robione, że tu komentuję, tam wchodzę i tutaj nie wiem jak to. Ja po prostu piszę. Piszę, pokazuję kawałki ze swojego życia. W związku z tym pokazałam inną twarz, inną Ewę Mingę, nie tą, którą dorysowały mi media, czyli pokazałam takiego człowieka z krwi i kości. Też ja takim człowiekiem jestem, czyli nie staram się odgrywać roli swojej życiowej, bo jak każdy, ty mnie znasz doskonale, że potrafię powiedzieć, jest mi źle, jest mi niedobrze, nie umiem, nie potrafię. Z drugiej strony tak, jestem rodzajem Feniksa, czyli zawsze się podnoszę z popiołów i, i, i o siebie walczę, to jest kwestia gdzieś tam wychowania. Na pewno Instagram i Facebook, czyli moje własne social media, o zasięgu, realnym zasięgu, autentycznym, dużej cytowalności, e, spowodowały, że stałam się tym ludziom bliższa, również dziennikarze mnie czytają, w związku ci wszyscy, którzy, jest, wiesz, to jest taka fajna historia, że ty gdzieś na początku wyczułaś, że ja jestem okej, w porządku, e, ale wielu dziennikarzy e, spotykam na żywo i mówią mi albo piszą do mnie: Pani Ewo, ja przepraszam, ale ja pani nie cierpiałam, myślałam, że pani jest taka i taka, a pani jest tak strasznie fajną osobą, ja bym chciał to odkręcić, odczarować, może byśmy coś fajnego razem zrobili.
Ale ty też miałeś taki moment, że troszeczkę ciężko było z tym zaufaniem twoim do tych dziennikarzy, więc też nie byłaś taka otwarta.
Ja nie byłam otwarta i myślę, że, że dalej nie jestem otwarta, czyli to nie jest tak prosto, że każdy może sobie dzisiaj zrobić ze mną wywiad. I to z kilku powodów. Raz, że jeżeli mam coś do powiedzenia, to mówię to u siebie na Instagramie, medium jak każde inne, jeśli ktoś mnie chce obserwować. B, muszę naprawdę uważać, że temat jest <clears throat> nośny i ma jakiś sens. C, mieszkam daleko od stolicy. Druga rzecz, która spowodowała, słuchaj, że ten hejt jest mniejszy. Ja zaczęłam mówić o tych swoich problemach. No i przede wszystkim na pewno ten mój wygląd się zmienił, co sama szczerze mówisz i, i, i zauważyłaś.
I to bardzo, bo nie widziałyśmy się przez kilka miesięcy z powodu pandemii i jak cię zobaczyłam, to mówię wow.
No więc ten mój wygląd, tak, dziękuję Ci bardzo, się zmienił. Ja nie, słuchajcie, nie twierdzę, że on jest idealny, ja nie będę udawała tutaj, że się nie wiadomo co dzieje, ponieważ rzeczywiście z kilku powodów. Po pierwsze to jest taki, że ja mam niedorozwój wątroby. Drugi taki, że przeszłam dwanaście, już prawie trzynaście lat temu, dowiedziałam się o tym, że mam białaczkę limfatyczną przewlekłą. Chorując na tą białaczkę limfatyczną przewlekłą, leczenie tej białaczki w moim przypadku z powodu właśnie niedorozwoju wątroby było bardzo, bardzo, bardzo trudne. Odbijało się wszelkiego rodzaju leczenie, odbijało się niezwykle na moim wyglądzie. No i Różne inne historie, to nie jest tak, słuchajcie, że ja absolutnie czegoś tam nie próbowałam, że ja, nie wiem, nie robiłam jakiejś mezoterapii, że jakichś delikatnych wypełnień, małych usterek. Ja spróbowałam wszystkiego. Natomiast, może nie wszystkiego, źle mówię. Natomiast te wszystkie historie, które chodziły, że ja tu sobie tego tyle nawaliłam, no sama wiesz, bo widziałaś nieraz, nie można w poniedziałek mieć tak, a we wtorek już tego nie mieć, tak?
Mm.
Więc yy, no, tak się zdarzyło, że przez czysty przypadek, kiedy ja już odwiedziłam, nie powiem Ci ile gabinetów e, dermatologii, chirurgii plastycznej, że może tu, nie wiem, wytnijmy coś z tym zróbmy. Wszyscy rozkładali ręce e, gabinetów estetycznych e, i czysty przypadek spowodował, ja uważam, że nie ma przypadków, że to jakieś przeznaczenie. Poznałam świetną lekarkę, młodą dziewczynę, która była na tyle bezczelna, że od razu powiedziała, że to mam, to mam, to mam, to mam. Przyjdź do mnie, ja ci to wszystko zrobię. No i pamiętam, że tak sobie pomyślałam, że ona ma taką osobowość nieprawdopodobną i taką ogromną pewność siebie, że to jest ostatni lekarz, do którego idę. Przysięgłam sobie, że ja mam u lekarzy za granicami tego kraju. Że wiesz, to nie jest łatwe dla kobiety. Jeżeli jesteś kobietą, czy atrakcyjną, czy nie, ale jeszcze taką, no, że, że uważasz, że, że wygląd ma dla ciebie, zawsze ten wygląd będzie miał do końca życia dla nas znaczenie. Budzisz się rano, patrzysz w lusterko i rzeczywiście widzisz potwora. Wyobraź sobie, że ja w jakiś sposób usprawiedliwiałam tych wszystkich hejterów, bo ja widziałam to, co oni widzieli. To nie jest tak, że ja tego nie widziałam, że ja, wiesz, biegłam i sobie tu coś dopakowałam, tam dopakowałam, to dzisiaj będę taka.
Mhm.
Nie, ja to po prostu widziałam, natomiast nie mogłam nic z tym zrobić. Wszystkie metody, które były dostępne, no każdy rozkładał ręce. No i rzeczywiście umówiłam się na wizytę do, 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 do Ani.
No i efekty widać gołym okiem. Ile macie zabiegów za sobą i co robiłyście?
No i my mamy za sobą trzy lata tak naprawdę i te trzy lata to jest ten okres, kiedy wiesz, wszyscy wow i, i w ogóle, że to się zmieniło i pani Ewa inaczej pani wygląda i tak dalej, i tak dalej. Ja też zaczęłam otwarcie o tym mówić. Regularnie na moim Instagramie pokazuję zabiegi, które robimy, którym się poddaję. Mm.
No bo tak, wyciągnęłaś kwas z ust, prawda?
Tak.
Co jeszcze zrobiłyście?
E, zaczęliśmy od tego, że przede wszystkim, ja to zawsze powtarzam, to jest jedyna osoba, która zaczęła od zrobienia wszystkich badań, czyli uwierzyła mi, tak?
Mhm.
Nie popatrzyła na mnie jak na kosmitkę, wzięła, aha, no ta se napakowała i tak dalej, tak, i w ogóle przychodzi teraz, żebym jeszcze jej z trzy kilo dowaliła, nie?
Znowu wstrzyknęła.
Zaczęła od leczenia, bo to jest, wiesz co, tak jak nie wybudujesz na gruzowisko na starym domu ze spuchniętymi murami nowej willi, nie obudujesz tego, nie zrobisz nowej willi, musisz to zburzyć. I ona zaczęła od burzenia mi tej twarzy. W pewnym momencie mieliśmy tak zwany okres przejściowy, kiedy ja miałam taką buźkę, wszyscy włącznie z tobą myśleli, Boże, jak ty schudłaś, a ja na wadze cały czas ta sama waga nawet do przodu, no ale z tej twarzy to zeszło i wiesz co, i mi tu wszystko wisiało wręcz, tak? Też odnajdziemy ci takie zdjęcie.
I ona mówi, Boże, tu ci wisi. Ja mówię, Anka, niech mi wisi, niech się marszczy, niech faluje, ale to jest takie malutkie, słuchaj, takie moje, rozumiesz? Ponieważ no, ale no, wisi, wisi, dzisiaj będziemy tu wisi, tu trochę wisi, będziemy dzisiaj robić, żeby nie wisiało.
Ale już nic nie wisi.
No i właśnie chodzi o to, żeby zrobić to wszystko po kolei.
Ewa, to ja w takim razie oddaję Cię w te odpowiednie, dobre, magiczne ręce i zobaczymy, jak wygląda taki zabieg. Czy on jest faktycznie taki straszny?
No. Wiesz co, ja myślę, że on strasznie wygląda, natomiast w ogóle nie boli, jest bezbolesny, wygląda hardkorowo, jakby bolał, jest troszkę upierdliwy, bo się nie możesz śmiać potem po nim szeroko i musisz pilnować.
Sprawdzę po. <laughs>
No nie, nie, nie rozśmieszaj mnie, ale no, trzeba też, słuchajcie, to są rzeczy, gdzie ja jeszcze raz powtórzę, to jest bardzo ważne. Jeżeli chcecie sobie cokolwiek zrobić, róbcie, nie ma problemu, nie oszczędzajcie na tym, oddajcie się w dobre ręce.
Dzisiaj to ja pobawię się w projektanta, a to za sprawą nici, które będziemy zakładać u Ewy. Są to nici wchłanialne, które będą miały za zadanie jedno, jednocześnie zliftingować skórę. W tych problematycznych okolicach tu na dole wiele pań ma taki problem, że gdzieś tutaj pojawiają się delikatne obwisy. Kiedy chcemy uzyskać taki efekt mocnego liftingu, nici sprawują się bardzo dobrze. Druga rzecz to inny rodzaj nici, to nici zagęszczające skórę. Będą Państwo dokładnie widzieć, jak będzie przebiegał ten zabieg. Będziemy implantować, czyli wkładać nici po to, żeby skóra była bardziej napięta, jędrna, ale też żeby ją zagęszczać. To zagęszczenie skóry jest bardzo ważne w przypadku osób o szczupłych twarzach, u takich, gdzie pojawiają się też już oznaki starzenia, pierwsze oznaki starzenia. W ostatnim etapie będziemy pracować nad konturem brody, co też pozwoli nam na uzyskanie bardzo ładnej linii żuchwy i takiego fajnego odcięcia. Te trzy zabiegi, które będę Ewie proponować, będą zabiegami trochę bolesnymi, ale Ewa jest bardzo wdzięczną pacjentką i tutaj nie, nie, nie boimy się tutaj dużych odczuć bólowych.
Na żywca to robię, na żywca.
Natomiast ten efekt liftu, napięcia i super konturu żuchwy to jest to, nad czym będziemy dzisiaj pracować. Mówiłaś, że zawsze zastanawiasz się nad tym znieczuleniem.
No nad sensem, a ła, wkuwania znieczulenia.
To znieczulenie jest robione trochę cieńszą igłą i te doznania bólowe są trochę mniejsze niż, niż po nakłuciu tą grubą igłą, którą teraz mam zamiar właśnie się wbić. Będziemy pracować nad uniesieniem tej dolnej części twarzy.
Wprowadzamy nitkę przy pomocy kaniuli, czyli takiej tępo zakończonej rurki, która nie traumatyzuje tkanek. To znaczy, że tutaj jak ją wprowadzam, to ja nie przecinam żadnych, żadnych struktur yy, i yy, naczynia krwionośne, które są w policzku, yy, one tak trochę uciekają przed tą kaniulą, co też nam pozwala uniknąć pojawienia się siniaków. Sprawdzamy, czy nić jest dobrze naciągnięta, dobrze zaimplantowana. Widzimy tutaj, czujesz, jak tak pociągam, że jest, jest to napięcie na skórze, czyli to, o co nam chodziło.
Czuję, czuję.
I robimy drugą. I tu już widać, jak mocno będzie unosić się skóra. Założyłam trzy nici haczykowe na prawą stronę. Uważam, że będzie to wystarczające dla Ewy. A to dlatego, że też będziemy jeszcze pracować tymi nitkami krótkimi, które będą nam jeszcze dodatkowo wzmacniać i ujędrniać skórę w dolnej części twarzy. Nici rozpuszczają się. To są takie nici, które są zrobione z tego samego materiału, który wykorzystujemy do mm, jakby wytwarzania nici do szycia narządów, tkanki podskórnej, powięzi skóry.
Nie mylić z szyciem sukienek.
Po upewnieniu się, że nici są w dobrej pozycji i po naciągnięciu skóry, po upewnieniu się, że nici są dobrze wtopione, możemy odciąć te właśnie wystające końcówki. Nie obawiamy się tego, że nici się osuną. Miejsce wkłucia, tego większego, zabezpieczamy plasterkiem. Przystępujemy teraz do drugiej części zabiegu, czyli do wypełnienia brody. Koszt zabiegu, jaki wykonujemy dzisiaj u Ewy, to byłby około pięć i pół do sześciu tysięcy złotych. Szycie ostateczne teraz będzie. Szycie ostatecznie.
Haftowanie, ja to nazywam, słuchajcie, haftowanie.
Ten etap chyba jest taki najbardziej nieprzyjemny z całego zabiegu, prawda? Bo tutaj już pracujemy na igłach, no i igły są wbijane w całą powierzchnię, jakby no, poprzez przez całą skórę.
Mhm.
Teraz będziemy igły usuwać i w miejscu, gdzie były wprowadzone, właśnie zostaną nitki. Na efekt regeneracji po tych nitkach krótkich musimy poczekać około półtora miesiąca. Tam będzie się działo w tej skórze, będzie yy, dział się metabolizm, produkcja kolagenu, ona będzie się zagęszczać. Więc na ten efekt trzeba będzie chwilę poczekać, ale na pewno będzie on bardzo zadowalający.
Za półtora miesiąca się Wam pokażę.